Dzień dobry, witam na moim kanale po raz kolejny. Film dotyczący oczywiście maszyn, napraw i urządzeń. Tutaj rzecz tego rodzaju, tokarka, dość spora już taka warsztatowa, w której będę wymieniał uchwyt w mocowaniu duro z jednego na drugi, czyli z seryjnego na wyposażeniu maszyny w dokupiony od innego dostawcy. Tutaj różnica w tych uchwytach rozmiarowo są bardzo zbliżone. Jeżeli chodzi o rozstaw szczęk, typ uchwytu ten sam wielkościowo, przy czym masa uchwytu tego seryjnego, który widzimy po lewej, jest dużo większa niż tego po prawej. Lewy, czyli wykonany w Chinach, to jest na pewno uchwyt ze staliwa, bo to widać już po, po stali, po, po kolorze, po barwie, po tym jak się kładzie, układa. Względem tego po prawej, który jest już ze stali, po prawej jest dużo lżejszy, bardziej miękko pracuje, szlifowania są zdecydowanie bardziej precyzyjne elementów wewnętrznych uchwytu, mam na myśli tutaj ślimak, pasowanie szczęk. Pracuje to dużo przyjemniej. Temu, komu to robi różnicę, to na pewno zrobi różnicę. Mi to robi, bo też i zawodowo pracuję na takich innego rodzaju narzędziach, więc ja to czuję i mi sprawia ból praca, praca z niektórymi, niektórym typem narzędzi, więc zapobiegając bólowi wewnętrznemu tutaj będę wymieniał ten uchwyt. I teraz o co chodzi? Można by przełączyć uchwyt z jednego na drugi, bo to jest to samo mocowanie duro w tym samym rozmiarze. Duro są normatywy na duro, czyli są wykonane w tej samej tolerancji, te same stożki, tolerancje szlifowania i tak dalej, i tak dalej. Można by właściwie wziąć ten nowy uchwyt, wstawić i zakładać, że jest ok. Otóż okazuje się, że często jest nie ok, szczególnie na nowych maszynach. Jeżeli ktoś na to nie zwróci uwagi, to po jakimś czasie sobie zniszczy maszynę. I uchwyt. Dlaczego? Tutaj jeszcze w tym starym uchwycie chciałem go nieco ratować i też przymierzałem się może do szlifu szczęk, może do kombinowania, ale z tego ostatecznie zrezygnowałem. Po prawej stronie widok tego e, mocowania duro, który mówi o czym. Po lewej stronie mocowanie. E, oczywiście to jest takie kotwione mocowanie, tutaj ta, ta nakrętka, to, to, to nie o to mi chodzi. E, kotwione mocowanie, chodzi mi o ten stożek, który widać i płaszczyznę od D. Wskazana jest ta płaszczyzna przylegania uchwytu do wrzeciona. Przy czym jest to płaszczyzna, która nie bierze udziału w pracy uchwytu. I tutaj o to mi chodzi. Chodzi o stożek. Ten stożek ma znaczenie. Ten sto- uchwyt w duro przyciągamy kotwami, które tutaj widać na rysunku. One są przyciągane kotwami, które są kluczem zaciągane do wrzeciona.
Ale mocowanie i praca uchwytu jest na stożku i to jest ta płaszczyzna, która bierze udział w pracy. Od, śred-, od tego oznaczenia tutaj D widzimy wskazanie na płaszczyznę um, uchwytu przylegania, w cudzysłowie przylegania do wrzeciona, ona nie przylega. Te płaszczyzny się nie stykają w normalnej sytuacji. I chodzi mi o to, żebyście zwrócili na to uwagę, bo zniszczycie sobie maszynę, jeżeli będziecie, czy my będziemy mocować po prostu części zamienne narzędzia tak z ręki, wyciągając je z pudełka, ufając, że to pasowanie jest ok. O co mi chodzi? Tutaj ten Chińczyk, który jest zamontowany, ten seryjny, on jest przyciągnięty teraz kotwą. Ja go odkręcam, od, odhaczam, wyhaczam ten uchwyt, chcę go wyjąć. I wiecie, hmm, chodzi mi o to, że to dokręcanie kotwy, ktoś, kto to robi od dawna i dokręca dużo śrub, dużo kotw, czuje w rękach, jak tutaj odkręcam, ale jak dokręcanie przebiega. I czuję, że w rękach wówczas ten naciąg na stożek. Po prostu to jest takie mocowanie, nie powiedziałbym miękkie, ale czuję, że idzie w stożek, dociągając uchwyt i e, że to pasowanie e, idzie po stożku. Ja zwracam na to uwagę, dlatego że już kiedyś się na tym przewiozłem i to jest jako ostrzeżenie dla nas wszystkich tutaj, bo ten uchwyt nowy, który wyjąłem z pudełka, z pudełka markowy, po nasadzeniu na tę maszynę <clears throat> zrobił to samo, co już nie jeden uchwyt wcześniej na innych maszynach, na których pracowałem, czyli przy dociąganiu spodziewałem się trochę tego, wiedziałem, że na to trzeba zwrócić po prostu uwagę. Nastąpiło twarde dociągnięcie uchwytu do wrzeciona. Czujesz to w rękach. Dociągasz, jest na twardo. I o co teraz chodzi? To twarde yy, okazało się, to czego się spodziewałem, że dociągnął się uchwyt do tej płaszczyzny, która jest tu w oznaczeniu tą literką dużą D. Już to nie będę dorysowywał, ale chodzi mi o to, na co wskazuje strzałeczka, czyli ta płaszczyzna na płasko się docisnęła do, do wrzeciona i to jest błąd. I teraz co by się stało, gdybym mocował ten uchwyt nowy z pudełka po prostu na maszynie i leciał? Najprawdopodobniej ten uchwyt, oczywiście on szedł na stożku, on się centrował w jakiś sposób na stożku, tam pewnie z setkami jakimiś luzu na stożku lub naprawdę mikro luzem na stożku, ale nie zaciągnął się na stożku na twardo, na sztywno, tak jak powinien, bo się zaparł o płaszczyznę wrzeciona.
Yy, pracowałby, by sobie stukał, by sobie yy, ślizgał się po stożku, by wykonywał ruchy prawo, lewo. Przy starcie maszyny jest bardzo duża siła bezwładności, nawet przy, bez przyłożenia narzędzia do, do, do materiału. Ona potrafi i potrafiłaby luzować to połączenie. Po prostu nie nastąpiło dociągnięcie na stożku. Tutaj sprawdza, sprawdzałem przed chwilą tą przerwę szczelinomierzem, która tutaj jest w tym uchwycie chińskim. Ona jest dość spora, czyli sprawdzam tak naprawdę szczelinę pomiędzy uchwytem a wrzecionem, czy ona występuje, czy tam jest powietrze, innymi słowy. Powietrze ma być. Te uchwyty i wrzeciona, szczególnie to wrzeciono, niby jest wykonane, zakładam, pod duro. Ja go nie mierzyłem, bo to by trzeba mierzyć precyzyjnie. Nie mam takich narzędzi. Naj, najlepiej byłoby to postawić gdzieś na projektor i pomierzyć. Ja to sobie mierzę warsztatowo, tak jak tutaj, czyli biorę blaszkę, której używam do ustawiania frezarek, kolumn i innych rzeczy. To jest, zdaje się, setka. Chociaż nie, tu chyba dwu, dwusetkę grubości podkładałem, bo to jest ten, ten Chińczyk. I to jest mm, blaszka, którą po prostu próbuję. Wcześniej robiłem, widzieliście, mm, szczelinomierzem. Tam najniższa wartość szczelinomierza to była grubość, zdaje się, pięć setek. Ona mi nie wchodziła w tę przerwę, więc mm, co robię teraz? Dokręcam uchwyt tak jak e, uchwyt pracuje. Podłożyłem tutaj blaszkę e, dwusetkę i ona wyszła. Wysunęła się, widzicie, ona się wysunęła, złapałem ją w palce, wysunąłem, czyli tam jest powietrze. I tak ma być. I ten uchwyt się dokręca, nazwijmy to w cudzysłowie, na miękko. Faktycznie. Jak się go dokręca do wrzeciona, czujesz, że idzie na stożku, że on się dociąga i tak ma być i to jest ok. Teraz tutaj pewnie szukam blaszki, by sprawdzić pasowanie tego uchwytu, który będzie wymiennikiem tego drugiego, bo już się spodziewałem, że będzie tutaj ciasno. Najcieńszą, jaką mam blaszkę, to jeśli dobrze pamiętam tą folię, to jest seta. To są takie, właśnie jak mówię, to są stalowe folie precyzyjne do ustawienia kolumn, na przykład w frezarkach, jak ktoś ustawia po skrobaniu, nawet po skrobaniu. Trzeba czasami ustawić, to się robi właśnie też podkładkami, takimi, takimi blaszkami. To nie jest błąd, tak, tak po prostu się robi i to nie jest nic złego. Czyli teraz co tutaj robię dalej? No, będę demontował ten uchwyt oryginalny. No on jest mega ciężki, to, to już jest, to już jest kawał uchwytu faktycznie. Jak mówię, on jest ze staliwa, on musi być też w gabarycie masywniejszy niż ze stali narzędzia, które oferują różni inni producenci, więc tutaj ta masa jest jak najbardziej na miejscu.
Tak, tutaj demontuję i będę pewnie pod, podmieniał na, na ten uchwyt nowy. I teraz ta maszyna jest nowa praktycznie, czyli stożek jest nieużywany. Ogólnie jest nieużywana, można założyć, więc też sprawdzałem pod, pod lupą, czy tu nie ma jakichś uszkodzeń, czegokolwiek, co by mogło powodować jakieś takie do wyeliminowania na pierwszy rzut oka kwestie czy montażowe u producenta. Wszystko jest ok, na wizus niemierzone, bo stożka nie, nie mierzę tutaj. Po prostu będę organoleptycznie sprawdzał, jak bardzo uchwyt, ten nowy zamiennik, nasadza się, jak głęboko na stożek, jak bardzo atakuje tym nasadzeniem on, on wrzeciono. I też nagram za jakiś czas kontynuację tego odcinka, gdzie już zajmę się wrzeciennikiem i wrzecionem. Chodzi mi o ustawienie tych elementów, o to, jak to zrobić, jak pomierzyć, zanim ktoś zacznie szlifować szczęki. I to jest chyba kluczowe, bo też pamiętajmy o tym, że szczęki, ok, można szlifować, jak najbardziej to się robi, ale wpierw wypadałoby ustalić, gdzie jestem w ustawieniu wrzeciennika i wrzeciona. Jak to pomierzyć, to są proste rzeczy, to też pokażę, bo tak nie znalazłem takiego do końca jasnego, jasno doprecyzowującego filmu, który, który by to pokazał. Więc też pewnie nakręcę i, i tutaj opublikuję część drugą tego, tego wpisu. Ten dotyczy uchwytu, czyli najpierw dlaczego zajmuję się uchwytem, bo muszę mieć element, którym złapię materiał, z którego będę ciął kontrolny trzpień i ten uchwyt po prostu musi mi się osadzić na wrzecionie i ja muszę ufać temu osadzeniu, że ono jest prawidłowe, właściwe, tak żeby już do tego nie wracać. Czyli zaczynamy od tworzenia tej masy wirującej, która w trakcie pracy nad wrzecionem wrzeciennikiem będzie traktowana praktycznie uchwyt i element, którym go zaciśniemy, czyli jakiś kawałek materiału, który będzie służył do toczenia pręta kontrolnego, wałka kontrolnego, będzie traktowany jako jedna masa wirująca, która już przynajmniej w osadzeniu na stożku po prostu jest już nominalna, nominalnie osadzona. I teraz tak, nakręciłem, no, wstawiłem uchwyt ten zamienny, dokładnie to samo mocowanie i co? I nie da się usunąć blachy praktycznie sety, tutaj się urwała po prostu, jest tak mocno ściśnięta, że No tam nie ma powietrza po prostu, nie ma powietrza. To już jest zły sygnał, bo jeżeli sety nie ma, no to nie do końca ufałbym, że jest tam cokolwiek, a jak wspominałem wcześniej, podejrzenie, <clears throat> podejrzenie wzięło się stąd, że przy dokręcaniu było to dokręcenie uchwytu bardzo twarde. Taki materiał do materiału praktycznie, stal do stali, to czuć w rękach. Jak mówię, no wcześniej też miałem tego typu kwestie, zresztą sporo i w takim mocowaniu, i też w takim mocowaniu tarczowym dużo obrabiałem różnych maszyn. No to już sporo się naoglądałem różnych ciekawych przypadków, więc ten nie był dla mnie bardzo nowy, ale jeżeli dla kogoś jest, no to proponuję, zwróćcie na to mocną uwagę, bo zniszczycie sobie maszynę, a taka y, usterka po pracy jakim, jakimś zamocowaniem takim niepewnym, chwiejnym na stożku, no to jest naprawa taka już gruba i to idzie w ciężkie tysiące. Te, tego się nie robi za małe pieniądze. Także polecam tutaj mocno kontrolować te zamienne narzędzia, które sobie mocujemy na maszynach, które już chodzą, biegają. Rzeczywiście zwracać na to, na to uwagę. Tutaj już przymiarki do tego, co będę robił. I teraz co można zrobić? Ta powierzchnia, yy, która jest problematyczna, czyli ta, której do, no teraz nie dotykam, ale ta, o właśnie ta, ona jest bez znaczenia praktycznie. To są, nie są przylgnie. Stożek należy osłaniać, stożek należy zadbać. Pozostałe są szlifowane, widzicie, pięknie przez producenta, ale to szlifowanie ma tutaj walor bardziej estetyczny i kwestia jest tego rodzaju, jak bardzo chcemy ten luz tutaj zapewnić. Tu już ustawiam maszynę sobie pod, pod średnicę. Wszystkim, którzy zaczynają, to proponuję, ustawiajcie według wzoru. Widzicie, tu będę leciał dość sporym wytaczakiem. Wysuwam go mocno, co nie jest korzystne, ale muszę, bo inaczej musiałem, tak jak wskazałem tam właśnie ręką, musiałem podemontować praktycznie wszystko. Wszystkie osłony, czyli musiałem właściwie wałek pociągowy zdemontować ze wszystkim. Tego nie robię. Wysuwam tutaj na około osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt milimetrów nóż, bo po prostu nie podjadę inaczej. No i toczę. Tutaj można by się złapać za głowę, jak to toczyć wrzeciono. No tak, ta powierzchnia nie ma znaczenia. Tutaj można jak najbardziej.
Fortunką można sobie to potem przelecieć, jeżeli estetyka będzie słaba, niedostateczna, to przelecieć sobie znowu na gładko, chociaż nie jest to konieczne, bo ta powierzchnia po prostu nie pracuje. Znaczy ona pracowała w tym uchwycie, który tutaj próbuję zamontować, a pracować nie powinna. Powinien pracować tylko stożek. Dobra, tutaj czyszczenie już po liźnięciu tego wrzeciona. I to jest zrobione na dwie setki. Jeśli dobrze pamiętam, na dwie sety. W tej chwili pierwsze przejście. I jeśli dobrze pamiętam, a tak było, chyba tak było, tak, tak, to trudno w to uwierzyć, ale musiałem powtarzać proces trzy razy. Czyli teraz mamy dwie sety. Zamontuję uchwyt ten nowy kontrolnie tutaj, znowu z blaszką, setką, i ona znowu się nie pozwoliła wysunąć. Znowu została ściśnięta. Stała sztywno. Czyli te dwie sety zakładałem, że wystarczą, bo nie spodziewałbym się, że mm, może być więcej. No ale jest. Czyli zakładam uchwyt po raz kolejny, wsuwam tę blaszkę, tutaj jeszcze czyszczenie, wsuwam blaszkę, tutaj setka i będę sprawdzał, czy da się ona wysunąć. Dlatego proponuję mocno, mocno sprawdzajcie, bo ja byłem tym zaskoczony, może nie tym, że to zaszło, bo tego się spodziewałem, ale jeszcze do tej pory chyba nie miałem takiego przypadku, żebym musiał sześć setek ściągać z tej powierzchni, żeby mi uchwyt nasadził się odpowiednio ciasno na stożek. To tego, tego nie miałem na pewno. To na stówę. We wszystkich przypadkach wcześniej to było chyba na jednym przejściu, może jeden przypadek na dwóch. Ale tak to, to nie miałem. No i miałem jeszcze jeden taki przypadek, gdzie była prośba o naprawę po, po, po tym, jak ktoś się zorientował już po czasie, że tłucze mu na stożku. No to tam już nie było czego naprawiać, bo no, temat już był gruby, więc nie było czego. Mm, tak. I tutaj tak mamy yy, Cały czas jeszcze podejście do montowania tego, tego uchwytu. Oczywiście można też zrobić tak, że ktoś będzie zbierał z uchwytu tę powierzchnię, nie czołową, tylko tylną z uchwytu. Efekt będzie taki sam. Skutek będzie taki sam, bo można też przecież zebrać z tej strony. Tutaj y, idę w tę stronę i wcześniej też tak robiłem, bo w sumie ta ilość powietrza, która tam nawet po roztoczeniu tej, tej części będzie mm, odpowiednio większa, ona nie ma specjalnego znaczenia. Tam po prostu ono może być, a zabezpieczamy się w sposób, przetaczając tę powierzchnię wrzeciona, zabezpieczamy się na przyszłość przed tego typu problemami z narzędziem. Gdybyśmy znowu zmienili na inny typ narzędzia, no to raczej będzie tam więcej powietrza niż mniej. No i w mojej ocenie daje to skutek o tyle lepszy, że nie trzeba tego uchwytu mocować znowu celem przetoczenia tamtej strony i bawić się w uchwyt, w, w ustawianie go. Przecież to by trzeba ustawić precyzyjnie na maszynie. Po co? Można równie dobrze przejechać wrzeciono i efekt będzie, będzie taki sam, skutek będzie ten sam, nie? Dobra, i teraz mocowanie z tą blaszką po e, pierwszym e, przejeździe. Tutaj e, tak, i z tego co, co kojarzę, tak, to będzie ten przypadek, gdzie rzeczywiście to jest chyba pierwszy przejazd, mm, gdzie się zwyczajnie nie, nie udało. W sensie cały czas siedzi, blaszka siedzi sztywno i nie pozwala się wysunąć. Czyli tutaj było jeszcze <clears throat> przejazdy chyba dwa, pewnie dwa, jeszcze poprawkowe. Tu widzimy, że tak, nie daje się wysunąć, czyli jest poniżej sety, grubo poniżej sety, bo to jest ściśnięte rzeczywiście mocno. Przerwa praktycznie żadna, zerowa. A tu już zdjęte są dwie setki. Czyli, a nawet wiecie, jak zakładałem ten uchwyt kontrolnie, wcześniej się nim bawiłem, to mm, dokręcając go i licząc na to, że wyczujemy jakiś tam luz na stoczku, stożku, jakieś stukanie, jakieś tam w trakcie obracania ręką, że, że szarpiąc za niego, że, że w trakcie dokręcania nawet, że wyczujemy, czy jest luz. Nie, nie, nie wyczujesz tego.
Na stówę nie wyczujesz. To jest tak, że dokręcając, nawet lekko dokręcając, on już spilotuje się jakoś tam na stożku z lekkim powietrzem. Przylgnie do, do powierzchni czołowej wrzeciona i sobie tam siedzi w miarę sztywno, póki nie zamocujesz materiału i nie zaczniesz pracować, lub też póki nie odpalisz maszyny, która ma ten moment bezwładności na uchwycie spory, przecież to masa wirująca jest naprawdę potężna. Przy obrotach i, i starcie bez softu właściwie od zera do zadanej, no to szarpie tym materiałem grubo. Więc na stówę byłoby wyklepane po bardzo krótkim czasie przy takim, widzicie jak tutaj trzy przejazdy po dwie sety, sześć setek przy zapewniających powietrze, no to zakładam, że cztery sety to tam były na pewno materiału naddatku. No to nie miało szans dobrze trzymać, nie miało szans przylegać na, na stożku. To tam nie było opcji. Tutaj widzimy jeszcze ten listek folii został. Nie szło go wyjąć. To jest folia setka. I on sobie tam po prostu został, nie? Więc no, on się nigdzie nie podwijał. Nic się nie działo takiego, co by mogło spowodować, że on gdzieś tam się zawinął i, i został. On po prostu sprawdza szczelinę pomiędzy wrzecionem a, a płaską częścią, tą w cudzysłowie przylgnią uchwytu, no bo przylgnią to nie jest, ale po prostu uchwytem. No i e, co? No i będą kolejne przejazdy teraz. Mm. I to dopiero będzie wstęp do, wiecie, do dalszej pracy nad wrzeciennikiem i wrzecionem. Wszystkim tym, którzy y, macie problem z maszyną, która trafiła w wasze ręce, czy to nowa, czy używka, i ciągnie wam jakieś dziwne stożki, y, pomimo ustawień, szlifowaliście szczęki, a rezultat jest słaby lub zły, to proponuję, zajrzyjcie tutaj za jakiś czas, bo zrobię taki film, w którym pokażę, od czego zacząć. Szli od lewej strony maszyny, gdzie to jest to, co teraz pokazuję, to jest wstępem do tego, co będę robił właśnie w tym kolejnym odcinku, gdzie na razie należy zapewnić na początku samym, to start, Należy zapewnić, że oczywiście nie ma luzów na łożyskach czy panewkach wrzeciona, że nie ma luzów wrzeciennika, to pierwsze, czyli jeżeli ktoś ma używkę lub nawet nową maszynę, to też polecam podokręcać najpierw, przeciągnąć kontrolne, sprawdzić jakość mocowania uchwytu i dopiero wtedy zacząć rozważać na temat, gdzie może być problem. I to też będę pokazywał właśnie w kolejnym nagraniu, gdzie tutaj na samym początku, czyli tu gdzie jestem, należy zadbać o to, żeby to połączenie, jakakolwiek by to tarcza, jaki typ tarczy by nie był kotwiącej na wrzecionie, żeby to połączenie było pewne, bo mamy różne typy mocowań. W maszynach chińskich są te mocowania robione niby według D I N-u, ale na przykład ten Duro widzimy już jest nieco inaczej niż w uchwycie zamiennikowym, przy czym ja tu już nie rozważam kwestii, czy ten uchwyt jest po prostu w tolerancji niższej, wrzeciono w, w górnej tolerancji i teraz to nie pasuje, czy może wrzeciono jest niedotolerowane albo niedojechane jak należy, to już nie ma znaczenia. Zakładam, że dopasowuje się do uchwytu, który przyszedł. Ale w tych maszynach chińskich to naprawdę jest różnie i też możecie mieć kwestię w rodzaju, też zwróćcie na to uwagę, że uchwyt niby jest na tarczę mocowany, na przykład ma mocowanie na tarczę jakąś tam sto dziesiątkę czy inną, czyli taki zamek tarczowy, tarcza po prostu z zamkiem. Też w Chińczykach są te tarcze nietypowe, czyli tak jak macie w D I N-ie e, odpowiednie rzędy tarcz e, zamka, średnicy zamka w uchwytach do mocowań, tak te Chińczyki potrafią mieć na przykład zamiast stu dziesięciu no jakiś dziwny rozmiar sto trzynaście i zupełnie z przypadku kupiony uchwyt w dobrej wierze po prostu nie będzie pasował, trzeba sobie te tarcze przerobić. To też się przerabia, ja robię takie rzeczy, ale na to należy zwrócić uwagę. I tu po przetoczeniu już nie pokazywałem tego, ale kolejnym, trzecim, czyli w sumie sześć setek, ta blaszka się w końcu wysunęła i jest, i jest ok. Jest tam powietrze, to mocowanie jest pewne na stożku. I teraz będę przechodził dopiero do, w kolejnym filmie, który pokażę, dopiero do pracy nad tematem pod tytułem czy wrzeciono i wrzeciennik stoi jak należy i czy robi właściwą robotę. To też pokażę, ale tutaj pierwsza rzecz to czy uchwyt, który będę mocował, ta masa wirująca, jest zamocowana pewnie na stożku, Bo zgodnie z tym stożkiem, na którym jest mocowana, będzie ona generowała błędy. A zawsze będzie. Ale jakieś takie błędy, które ja rozpoznam i będę wiedział, w jakim obszarze błędów się poruszam. A tu te blaszki jeszcze pokazuję, to są te właśnie, które rozważałem, brałem pod uwagę. No i tyle w temacie. Także polecam, sprawdzajcie, bo możecie sobie zniszczyć maszynę. Polecam. I pozdrawiam. Hej.